Dzień dobry. Dzień trzeci naszych wędrówek po okolicy i zarazem trzecia część filmu W cieniu Mogielicy. Tym razem z Wyrębisk ruszyliśmy na Mogielicę. Celem jest zdobycie szczytu, wejście na nową wieżę widokową, podziwianie całej panoramy. Piękna pogoda, właśnie jechaliśmy, widać ośnieżone Tatry. No niesamowicie, będzie fajnie. A teraz dochodzimy do pierwszej atrakcji. Tutaj jest krzyż. I to jest krzyż żołnierzom i leśnikom ziemi limanowskiej, walczącym w latach 1939-56 o niepodległość ojczyzny. Obelisk partyzancki. Czyli tak jak mówiłem, mamy tutaj nie tyle piękną przyrodę, co sporo historii, czyli tą historię z lat 43-44 drugowojenną, historię AK, ale też walk później z okupantem radzieckim. W ogóle idziemy szlakiem historycznym, szlakiem imienia pierwszego Pułku Strzelców Podhalańskich AK, brygady, która tutaj właśnie na tych terenach działała. Co do szlaku, to wczoraj, eksplorując miejsce katastrofy bombowca, mówiłem o tym, że nawiązałem kontakt z takim stowarzyszeniem rekonstrukcji historycznych, które pokazało mi, gdzie szukać tych szczątków. I wielkie podziękowania dla nich, bo robią dobrą robotę tutaj na tym terenie. Ja zresztą w opisie tego filmu gdzieś w komentarzu wrzucę pewno linka do ich strony, także zapraszam na te tereny. Przyjeżdżajcie, odwiedzajcie, bo można chodzić, można zwiedzać. Zresztą im zawdzięczamy powstanie tej ścieżki historycznej. Ona ma 21 km długości, łączy się ze szlakami turystycznymi, także podziwiając przyrodę można chodzić, eksplorować z historią w tle. Tak naprawdę jesteśmy już mniej więcej w połowie drogi na Mogielicę. I co ciekawe, okazało się, że jesteśmy dość blisko miejsca, w którym byłem wczoraj, szukając tego miejsca katastrofy Heinkla He 111 H11 ze stycznia 1944 roku. To też jest część tej ścieżki historycznej, o której tutaj mówiłem, ścieżki pierwszego Pułku Strzelców Podhalańskich AK. Te szlaki się po prostu gdzieś tam dalej łączą. Natomiast idziemy przez dziki las. Po prostu jest fajnie, pogoda dopisała, wspaniała przyroda, drzewa. To jest piękne dla ludzi z miasta.
Nie wspomniałem tego na początku, ale ta trasa, ta część tej trasy historycznej, ścieżki historycznej zaczyna się u leśniczówki Florka. To też jest bardzo ważne miejsce tutaj w działalności konspiracyjnej, w działalności niepodległościowej AK, gdyż była to po prostu baza, kwatera AK, w której się spotykali, mieli różnego rodzaju narady, czy też, uwaga, robili szkolenia. Trenowali jakieś taktyki, czy obsługę sprzętu, który tutaj był im zrzucany przez aliantów. Zresztą o zrzutowiskach i tej historii lotniczej tego terenu powiatu limanowskiego powiemy na końcu filmu, bo mamy specjalną atrakcję, pewnego rodzaju bonus, ale mówię, najpierw dojdźmy sobie na szczyt Mogielicy, wejdźmy na wieżę, podziwiajmy piękne widoki Beskidu Wyspowego, a później trochę więcej historii. No i zbliżamy się do szczytu, bo droga robi się coraz bardziej stroma i kamienista. I też robi się mały tłok. Ludzie skorzystali z dobrej pogody i przybyli tutaj tłumnie. Także już za chwilę powinniśmy być na szczycie Mogielicy i zobaczyć wieżę widokową. No fajna droga. Tam trochę przebija Sopnice, Limanowa, te tereny. Także fajnie jest. Idziemy dalej. Udało się wejść na szczyt. Natomiast to jest bardzo dużo ludzi po prostu. Wszystkie te szlaki się tu łączą i po prostu jest jak na Krupówkach. Także nie będę tam kręcił pod wieżą, bo za dużo ludzi wchodzących w kadr, ale wieżę możemy sobie zobaczyć, że ona ma ponad 20 metrów. Także cel osiągnięty. Czekam na rodzinę, która idzie trochę wolniej i wchodzę na wieżę. Ale jeszcze popatrzmy stąd na ten widok, bo jest fajnie naprawdę.
Z drugiej strony, jak się zajawkowicze, to się nie
Także jest fajnie, warto było. No i udało się wyjść na wieżę, mimo tych tłumów. Widoczek jest fajny, chociaż będą zdjęcia z drona dużo lepsze, ale taki przedsmak. Ale przez to tam widać Tatry. Pięknie. Po prostu bezchmurne niebo, przejrzyste powietrze i piękne, zaśnieżone szczyty górskie. Także schodzimy z wieży, polataliśmy dronem, idziemy dalej, bo jeszcze jest jedno fajne miejsce, które chcę odwiedzić, stricte historyczne, związane z lotnictwem II wojny światowej. Schodzę na dół i łączymy się później.
Mogielica to najwyższy szczyt Beskidu Wyspowego. Przez miejscową ludność nazywana jest Kopą ze względu na charakterystyczny kształt. Z punktów widokowych na szczycie i na polanach rozpościerają się szerokie widoki na Beskidy, Pieniny, Gorce i Tatry. Rozległy masyw Mogielicy jest porośnięty lasem. Są to głównie lasy świerkowo-jodłowe i buczyna karpacka. Wierzchołkowe partie zaś porasta skarlały las świerkowy. Form skalnych jest niewiele. Z rzadka spotkać można niewielkie ostańce i szczeliny skalne. W masywie Mogielicy znajdowało się kilkanaście polan. Największa z nich to położona na południowo-zachodnim grzbiecie widokowa polana zwana Stumorgową. Nazwa hali Stumorgi związana jest z jej powierzchnią, która liczyła około 50 hektarów, czyli 100 morgów. Dawniej funkcjonowała tu wielka hala pasterska. Stały na niej szałasy i mieszkańcy Jurkowa wypasali tu ogromne stada owiec. Pierwsze wzmianki o szczycie mamy już z XV wieku. W spisach dóbr królewskich można przeczytać: tam też wznoszą się piękne gorcze, zakończone Mogielicą, widną z Krakowa. Dawniej na szczycie Mogielicy stała drewniana wieża triangulacyjna, przez miejscowych zwana Patrią, wznosząca się wysoko ponad koronami drzew. Niestety z czasem zbutwiała i w 1980 roku zawaliła się. W sierpniu 2008 roku oddano do użytku nową 20-metrową wieżę widokową. Ze względu na zły stan została ona zamknięta w 2020 roku. Obecna, nowa wieża jest udostępniana od końca 2022 roku.
No dobra, ale żeby było rodzinnie, bo taka jest idea tych wycieczek, to oddam głos naszym najmniejszym członkom wyprawy, którzy bardzo dzielnie szli i dali radę wejść na samą górę. Ola?
Dzień dobry, jesteśmy na Mogielicy.
No i fajnie jest?
Fajnie.
No a teraz nasza kuzynka Iga, która opowie nam fajną historię związaną z Mogielicą.
Opowiem wam legendę, która jest związana z Mogielicą. Kiedyś, dawno temu, żyła kobieta, która była bardzo wysoka i miała na imię Mogielica. Ożeniła się ona z Łopieniem. Tak jak ma na imię ta góra. No, urodzili piękną córkę, która też była bardzo wysoka i miała na imię Śnieżka. Pewnego razu Śnieżka poznała Ćwilina, który zakochał się w niej, a ona w nim. Jednak Mogielica nie pozwoliła, żeby się ożenili. Było im bardzo przykro i w końcu pękły im serca. Później ich grób pokryły drzewa i krzewy i powstały góry. Ćwilin i Śnieżka. Kiedy Łopień umarł, też jego grób pokryły drzewa i krzewy i powstała góra Łopień. Mogielica nikt jej już nie lubiał i zaczęła być łysa ze starości i ze złości. Kiedy umarła, jej grób też pokryły drzewa i krzewy i powstała góra Mogielica, na której właśnie jesteśmy. Podobno w świętojańską noc zlatują się tu wiedźmy i baby Jagi, żeby omawiać swoje nocne sprawy.
No, także już wiecie, sam bym lepiej tego nie ujął. Bardzo Ci dziękuję, Igusiu. Świetna historia. Myślę, że będzie świetnym uzupełnieniem tej naszej dzisiejszej wycieczki. Także lecimy dalej.
Z Mogielicy przenosimy się na zbocza pobliskiego Dzielca, gdzie czeka na nas kolejne ciekawe miejsce z jakże bogatą historią. Tym razem lotnictwa alianckiego.
Tak jak mówiłem na początku, ostatnia część, w sumie chyba najważniejsza tej wyprawy dzisiaj w cieniu Mogielicy, to zrzutowisko Sójka o numerze 401. Jesteśmy teraz na zboczach góry Dzielec i tutaj właśnie jest dawne zrzutowisko Armii Krajowej.
I o co chodziło z tymi zrzutami? To było tak naprawdę jedno z kilku funkcjonujących na tych terenach górzystych zrzutowisk. Chodziło o dostarczenie Armii Krajowej, partyzantom zaopatrzenia broni do walki dywersyjnej, do walki z okupantem, do jakichś działań zbrojnych. Ono odegrało bardzo ważną rolę, gdyż dokonano tutaj jedynego udanego zrzutu. Natomiast zanim do tego zrzutu doszło, to z nocy z 3 na 4 lipca 1944 roku była pierwsza próba dokonania takiego zrzutu. Trzy samoloty brytyjskie Halifax, które startowały z Włoch, przyleciały tutaj, natomiast nie udał się ten zrzut, nie odnaleziono celu. Jeden z tych samolotów został zestrzelony nad Jugosławią, zginęła cała załoga i dopiero niespełna tydzień później, z nocy na 9 na 10 lipca 1944 roku dwa samoloty dokonały zrzutu kilkunastu załadunków, pojemników z bronią, amunicją, granatami, jakimś sprzętem saperskim, które zostały oczywiście przez te oddziały AK tutaj przechwycone, rozdzielone między sobą. Tak jak mówiłem, Mogielica, Limanowa, tutaj te tereny, to jest historia lotnictwa II wojny światowej, gdyż oprócz tych zrzutowisk także działające tutaj grupy AK przechwytywały zestrzelonych pilotów, pilotów alianckich, pilotów wywodzących się ze Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, Kanady czy RPA, którzy między innymi latali udzielać pomocy i zrzutów zaopatrzenia do Powstania Warszawskiego. Także no, kawał naprawdę fajnej historii. Wspominałem już na filmach o tej ścieżce historycznej imienia pierwszego Pułku Strzelców Podhalańskich AK i tak naprawdę tutaj, gdzie jesteśmy, to zrzutowisko na Dzielcu, zrzutowisko Sójka 401, to jest jeden z ważnych punktów na tej trasie. Tutaj też bardzo działają odbywają się rekonstrukcje różnych właśnie tych zrzutów alianckich w lipcu każdego roku. To Stowarzyszenie Rekonstrukcji Historycznych, o których mówiłem, których jeszcze raz serdecznie pozdrawiam, bo udzielili mi wielu fajnych informacji. Co roku współorganizują razem z gminą Słopnice pokazy lotnicze, zrzuty, jakieś skoki spadochronowe, latają tutaj samoloty, dużo ludzi tutaj przychodzi. Teraz jesteśmy tutaj sami. <laughs> Natomiast W lipcu będzie tutaj dużo ludzi. Najbliższa ta impreza 9 lipca 2023 roku, czyli już za niespełna kilka miesięcy. Zapraszam, bo ja na pewno tutaj będę, bo jeszcze nie miałem okazji oglądać tak wspaniałej imprezy i pokazów lotniczych. Natomiast przechodząc płynnie do tych zrzutów i działań lotniczych, to jest tutaj obelisk, pomnik upamiętniający właśnie te działania
Noc.
oraz, tak jak mówiłem, no, punkt na ścieżce historycznej Pułku Strzelców Podhalańskich Armii Krajowej. Bardzo dużo fajnych informacji, zdjęć z epoki. Także miejsce na pewno historyczne. Czyli nie tylko przyroda, która jest piękna, tutaj mieliśmy okazję podziwiać ją w pełnej krasie, ale także też dużo fajnej historii, historii regionu, historii, którą żyją ludzie tutaj i która jest ważna i co roku przy okazji takich zlotów czy tych rekonstrukcji, zrzutów na to zrzutowisko tutaj na Dzielcu przyciąga wiele ludzi z okolic, nie tylko ze Słopnic, ale też ludzie tutaj przyjeżdżają, bawią się dobrze. Także ja będę na pewno, bo fajna, fajna, fajna impreza.
Lotnicza historia regionu to nie tylko zrzuty zaopatrzenia dla AK. W 1944 roku u podnóża Mogielicy zgromadzono pod opieką AK 33 lotników alianckich. Byli to Brytyjczycy, Amerykanie, Kanadyjczycy oraz lotnik z Republiki Południowej Afryki, którzy uratowali się z katastrof swoich maszyn lub też uciekli z niewoli niemieckiej. Owi lotnicy nieśli pomoc dla walczącej Warszawy, dokonywali zrzutów dla AK i niszczyli w nalotach niemiecką infrastrukturę wojenną na terenie Polski. Wszystkich aliantów planowano po zakończeniu działań wojennych przekazać do ich macierzystych jednostek. Ostatecznie jednak większość z nich trafiła w ręce Armii Czerwonej i dopiero po kilku miesiącach udało im się dostać na zachód.
No i żegnamy się z tego pięknego miejsca na Dzielcu, z rzutowiska Sójka 401.
Mamy małych eksploratorów, pasjonatów historii, Ole i Igę, które dzisiaj dzielnie towarzyszyły nam w wyprawie na Mogielicę. Opowiadały różne fajne rzeczy. Także bardzo dziękujemy. Zapraszamy do kolejnych filmów, bo będą wrzucane na pewno na kanał. No i co, dzieci, fajnie było?
Tak!
Podobało Wam się? No to super. To dziękujemy bardzo, żegnamy się, pozdrawiamy.
Pa!
Pa, pa!